Czy za nasze dwadzieścia złotych miesięcznie organizacja może w ogóle coś zrobić? Kto najchętniej wspiera organizację finansowo? Czego można, a nawet należy się spodziewać, przekazując pieniądze fundacji czy stowarzyszeniu? I wreszcie, co zrobić, żeby poczuć, że to ma sens? Tego wszystkiego dowiecie się z rozmowy z Andrzejem Pietruchą, ekspertem, który o fundraisingu wie wszystko. Jeśli jesteście z organizacji, to ten podcast jest też dla Was. Mój gość przypomina i podpowiada. Jeśli chcecie dostać pieniądze, to warto o nie poprosić. Najlepiej z bardzo konkretnymi wskazówkami, jak technicznie to zrobić. Jest też sporo o pokazywaniu efektów i skutecznym zapraszaniu do zwiększania przekazywanych kwot. A na koniec wisienka na torcie, czyli Andrzej poleca. Dla niezdecydowanych kogo i dlaczego warto wspierać. Padają konkretne przykłady. Zatem, czy jesteście potencjalnymi darczyńcami i darczyniami, czy osobami z organizacji? Sięgnijcie po ten odcinek i poczujcie radość z dzielenia się.